Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam sałatkę grecką z łososiem marki MK. Producent, a w zasadzie dla niego wyprodukowano firma Conshurt. Nie jest opisane przez kogo dokładnie, tylko dla kogo. Mamy tutaj porcję 170 gramów. Jeśli chodzi o kaloryczność, to 136 kilokalorii na 100 gramów produktu. No i cała taka puszeczka powinna mieć 231 kilokalorii. No, niezbyt dużo, ale w końcu to jest sałatka. Raczej nie jakiś wysokokaloryczny posiłek. No i co my tutaj mamy? Mieszanka warzyw 65% całości, marchew, pietruszka, kukurydza, groszek zielony, papryka czerwona, oliwki. Ryba 30% całości. Oczywiście łosoś dziki lub hodowlany lub pacyficzny. Nie wiadomo konkretniej jakiego tutaj włożyli. Mogą wkładać w różne dni różne łososie. Chyba. No i mamy jeszcze zalewę. Woda, ocet spirytusowy, cukier, przyprawa warzywna, sól spożywcza, cukier, marchewka, pasterniak, pietruszka, cebula, wzmacniacz smaku, kurkuma oraz barwnik. Nie jest jeszcze tak tragicznie. Wzmacniacz za bardzo mi aż tak nie przeszkadza, chociaż niektórzy podobno są na to uczuleni. Ja akurat nie jestem. No, mam nadzieję, że tutaj oliwek zbyt dużo nie będzie, bo nie za bardzo przepadam za takimi. Puszeczka łatwo otwieralna. W miarę świeży zakup, więc dobra data przydatności, chociaż po tej dacie też to będzie zdatne do zjedzenia. No jak zwykle warzywa są u góry, ryba schowana pod spodem. No nie widać tu tych oliwek. Co najwyżej mam nadzieję, że to tylko ta jedna sztuka.
Oliwka o smaku rybim. Dziwnie to smakuje. Same warzywa bardzo dobre, mięciutkie, przesiąkły tym łososiem. W zasadzie to takim posmakiem rybnym. Wszystko mięciutkie, dobre. Całe szczęście, że tych oliwek akurat tutaj zbyt dużo chyba nie ma. Gdzie jest ryba? No i jest główny składnik. Bardzo dobre. Oczywiście to jest wersja łagodna. Nie trzeba raczej tutaj nic doprawiać, ale zawsze tam jakiegoś pieprzu albo chili można dodać. Ale nie jest to konieczne. Spokojnie można zjeść w takiej postaci, jak tutaj jest. Całkiem wszystko dla mnie jak najbardziej smaczne. Ryba bardzo dobra. Trochę te właśnie oliwki dziwnie smakują z takim rybim posmakiem. No ale całe szczęście akurat, że ich tutaj zbyt dużo nie ma. A reszta jak najbardziej jest w porządku. No taka sałatka to raczej na śniadanie, kolację, albo tam pomiędzy tymi. Raczej to nie jest wersja obiadowa. Bo raczej na obiad to wolałbym zjeść coś bardziej kalorycznego. Ale jak najbardziej w smaku jest bardzo dobre. Zawsze to jakaś odmiana od innych sałatek, chociaż ja bardziej preferuję tą wersji meksykańskiej. I to nie tyle, że z łososiem, może być jak najbardziej z tuńczykiem. No ale oczywiście łosoś zdecydowanie lepszy od tuńczyka, jak dla mnie. No i całość takiej sałatki jak najbardziej dla mnie w porządku. Wszystko ładnie, kolorowo wygląda. Polecam tą sałatkę jak najbardziej. Gdzie oczywiście można sobie to kupić. W zasadzie gdzie ja to kupiłem, w jakiej cenie. Wszystko będzie pod spodem w opisie. No i to tyle w dniu dzisiejszym.
Koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Ciebie żaden film. No i do następnego filmu.